Siema, z tej strony Szynko RG, a dzisiaj nagrywamy piąty, no nie wiem czy piąty, ale chyba piąty odcinek z Warcraft 3 Reign of Chaos. Więc zapraszam Was do przerwnika, spotkanie z Jainą. W tym filmie dostaniemy nowego bohatera na chyba dwie lub trzy misje. Będzie to Jaina Proudmoore, to będzie mag. Spotkanie z Jainą. 2 tygodnie później w purpurowych ogrodach Dalaranu.
Musisz być mądrzejszy od króla. Koniec jest bliski.
Już ci mówiłem, nie interesują mnie te bzdury.
Więc tracę tu tylko czas.
Pokaż się, Jaino. Już sobie poszedł.
Wybacz, że podsłuchiwałam, panie, ale...
Ho, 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 ho. Twoje wścibstwo nieraz przyniosło mi pożytek. Ten szalony głupiec wierzy, że zbliża się koniec świata.
Słyszałam pogłoski, że w krajach północy szaleje zaraza. Naprawdę myślisz, że wywołano ją za pomocą magii?
O, całkiem możliwe. Dlatego pojedziesz tam i zbadasz sprawę. Będzie ci towarzyszył specjalny wysłannik.
Tak, panie. Zrobię co w mojej mocy.
Nie wątpię, moje dziecko. Żegnaj.
Tym wysłannikiem oczywiście będzie Arthas, książę Arthas. I będziemy musieli dojść do oazy i zbadać w ogóle północ. Rozdział trzeci. Zaraza i spustoszenie. 3 dni później w Alterach, nie wiem, nie umiem tego przeczytać, po prostu nie wiem, jak to się czyta, tak mogę powiedzieć. Arthas i jego ludzie czekają na rozdrożu przy królewskim szlaku.
Czekamy tu od wielu godzin, książę. Czy ta twoja przyjaciółka na pewno się pojawi?
Na pewno. Jaina zwykle trochę się spóźnia.
Musimy jej pomóc.
<laughs> Poczekaj, kapitanie, da sobie radę sam. Panowie, oto panna Jaina Proudmoore, agent specjalny Kirin Toru i jedna z najzdolniejszych czarodziejek w królestwie. Widzę, że nie wyszłaś z wprawy. <laughs> Dobrze cię znowu widzieć, Jaina.
I ciebie, Arthasie. Dawno nie podróżowałam pod eskortą księcia.
To prawda. Powinniśmy ruszać w drogę.
Nasze źródła donoszą, że zaraza zaczęła rozprzestrzeniać się od północy. Trzeba sprawdzić wioski przy królewskim szlaku.
I teraz omówimy skille Jainy.
Światłość jest mą siłą.
Jaki mamy plan?
Czyli pierwszy, przywołanie żywiołak wodny. Widzieliście go na przerywniku już. To jest żywiołak wody. To jest <clears throat> zaklęcia zamieć. Zaklęcie zamieć. Przywołuje, no zobaczycie, przywołuje taki grad,
Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor.
Książę Arthasie, most na rzece jest chyba w złym stanie.
taką falę jakby, która jest takie kółko.
Oczywiście.
To przywołuje taką falę, która uderzeniową.
Jak najbardziej.
Ona trwa i Jaina wtedy stoi tak w bezruchu.
Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście.
Panie, ktoś zniszczył część mostu po drugiej stronie rzeki.
No.
Można ją przejść w innym miejscu, ale nie jest to tak bezpieczne jak dawniej.
No i zniszczyli most.
Mądry plan.
Trzeba obejść go. Trzeba tu iść.
Oczywiście.
Trzeba po prostu obejść naokoło, jak to się mówi.
Jak najbardziej.
Czyli dłuższą drogą. I teraz bandyci atakują wioskę, trzeba ją obronić.
Gawy nędznik.
Mamy kapitana, mamy dwóch piechurów. Dostaniemy jeszcze jednostki. Jakieś na pewno. No ci stoją, więc nie będę ich zwijał.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Nic nie robią, no to zostawię.
Panie, niedaleko stąd jest starożytne święte źródło. Legenda głosi, że jego wody leczą rany i przywracają zdrowie.
W rzeczy samej może się to nam bardzo przydać.
To jest dodatkowe zadanie, tak.
Za mojego ojca, króla.
Ale ja wykonam je, bo tam w sumie to jest... Nic się po prostu podejść pod nie trzeba, przy okazji sobie wyleczę jednostki. No w sumie taki pożyteczne. Ja zawsze tam chodziłem. To ja zaprezentuję zaraz żywiołaka wody.
Służę światłości.
Na przykład na tej bitce, bo tutaj będą ci bandyci.
Na honor.
Więc
Oczywiście. Jak najbardziej.
można ich zabić. I pokażę skille Jainy. Tu będą dokładnie.
Na honor.
Tu może jakieś itemki.
W imię króla, mojego ojca.
Żywiołak wody. On po prostu bije obrażenia range.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jak najbardziej.
Ara, uleczę. Arthas, ty już możesz niszczyć skrzynki.
Służę światłości.
Jaina dostaje level i
Jakieś niebezpieczeństwo?
to jest właśnie zamieć. Ja wam zaprezentuję to zamieć zaraz na jakichś jednostkach po prostu.
Nic cię już nie uratuje.
Bo ona many ma nawet dużo. O, tutaj zwój ochrony.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Zwoje ochrony mnie tak denerwują, bo mam już dużo ich.
Jak najbardziej.
Pyk.
Mądry plan.
Jemy i zamieć.
Oczywiście.
Dobra, zaraz spotkam jakichś wojowników.
Mądry plan.
O tu.
Tarcza przy tarczy, bronić się! Ich strzały nic nam nie zrobią!
Szkielety? Zniszczyć je, szybko!
O tu, patrz, zamieć.
No takie coś.
To ciekawe.
Więc to jest takie fajne, jak jest jakaś baza do obronienia, to wtedy to jest fajne.
Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać.
No, idealnie.
Co to były za stwory, sierżancie?
Nie umarli, panie. Ludzie z wioski ogarnął obłęd.
Dobra.
Próbowaliśmy ich bronić.
Prawie umarłem.
Dowiemy się, kto za tym stoi.
Dobrze. Teraz mamy właśnie po prostu znaleźć.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej.
Tu nic nie ma, to jest ten zniszczony most właśnie.
Na honor.
I tutaj można w prawo skręcić.
Mądry plan.
Tutaj można skręcić albo podejść tu.
Jak najbardziej. Mądry plan.
Dobra. W sumie to się opłaca, bo dostajesz miksturę many i przy okazji źródło, więc w
Jaki mamy plan?
Jakieś niebezpieczeństwo?
sumie nic nie stracicie na tym, jak zrobicie, nawet zyskacie, bo mikstura many się naprawdę przyda w kolejnej misji.
Za mojego ojca, króla.
Czy nie wiem, czy się przyda, kolejna misja będzie trwała pół godziny, a nawet więcej.
Na honor. Oczywiście. Na honor.
Więc rozłożę ją na dwa odcinki.
Jak najbardziej. To pewnie miejsce, o którym mówił ten starzec. Kto skosztuje jego świętych wód, będzie uzdrowiony.
Dobrze. No i tutaj można się leczyć, więc
Nic cię już nie uratuje.
wyleczymy się i będziemy musieli dojść do tego spichlerza, który będzie skażony przez nekromantę.
Mądry plan.
Zobaczycie nawet.
Jak najbardziej.
Zobaczycie na przerywniku.
Oczywiście.
Takim krótkim, ale na przerywnik właśnie.
Mądry plan.
Ja dam wam informację. Jak skończymy grę no, Warcraft 3 Reign of Chaos, to zagram w dodatek The Frozen Throne.
Oczywiście. Na honor.
Wygląda, jakby ziemia wokół spichlerza całkiem obumarła.
Może to ziarno jest zakażone?
Oby nie. Na skrzyniach jest pieczęć Andorhalu. Stamtąd zaopatrywana jest cała północna część kraju. Jeśli to ziarno jest zakażone, plaga ogarnie wkrótce setki wiosek.
Tak, i właśnie to ziarno jest zakażone.
Nie znoszę przemocy.
I mamy zniszczyć.
To ciekawe. Zostaw to mnie. Zajmę się tym.
Nie trzeba mi się kłaniać.
I tu jest szkielet, z której wyskoczy. O, w tej chyba. No, szkielet.
W imię króla, mojego ojca.
Ja nie wiem, po co dałem ten grat, bo teraz mam...
Oczywiście.
O!
Mądry plan. Na honor.
Teraz się przyda.
Mogę pomóc.
Teraz ta zamieć się przyda.
Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan.
Twój rozkaz? Tak, panie. Służę światłości.
Andrzej tych, dobra. Bo prawie mi wojska umierają, więc...
Na honor. Jak najbardziej.
Ale teraz którędy?
Mądry plan.
Tędy trzeba iść, dobra, bo tak się nie zczaiłem.
Oczywiście.
I trzeba przejść do...
Jak najbardziej.
Nie znam tego miejsca, ale trzeba po prostu przejść.
Oczywiście.
Już jesteśmy niedaleko jakby.
Na honor.
Tutaj dostajemy kapłanów.
Oczywiście. Witajcie.
Jesteśmy kapłanami z Quel'Thalas. Przybyliśmy zdjąć klątwę, która ciąży na tej ziemi.
Dobra, można już i będziemy mogli się leczyć, więc...
Hojność i mądrość elfów budzi jak zawsze nasz najwyższy szacunek.
Ziemia wokół spichlerza na końcu wioski pokryta jest ohydnym osadem.
No, elfy. Aura oddania. I to właśnie w pobliżu zwiększa pancerz.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Więc fajnie nawet.
Na honor. Mądry plan.
Do czego wy u diabła strzelacie?
A, chcemy rozwalić te przeklęte szkielety, sir. Cała wioska aż się od nich roi.
Przydałaby się nam pomoc. Musimy zniszczyć magazyn na drugim końcu miasteczka.
Dobrze. I teraz kolejny to jest zapewnienie pomniejsze. A, manę nam dodaje. No dobrze, regenerację many dokładnie. Kurde, nie...
Światłość jest mą siłą.
Dobrze. Nic nie umrze.
Jak najbardziej.
Zwój leczenia to... Zwój leczenia się nie przyda w tej misji. W kolejnej się przyda za to.
Oczywiście.
W kolejnej misji wam nie wiem, czy spoilerować.
Na honor.
Zobaczycie w kolejnym odcinku. Teraz będziemy walczyć z Kel'Thuzadem.
Bracia, zostaliśmy zdemaskowani.
Czy nie z Kel'Thuzadem?
Uciekajcie, ale nie przerywajcie dzieła. Wybacz, nie czas na pogawędki. Obowiązki wzywają.
Ten stwór wygląda, jakby go zszyli z kilku trupów.
Przyjrzysz mu się później, jak go już zabijemy, zgoda?
Tak, i mamy ich zabić właśnie. I to był Kel'Thuzad, z nim teraz nie walczymy, ale go zabijemy w kolejnej misji go zabijemy. Będziemy właśnie go zabijać w kolejnej misji. Bo będziemy musieli pójść do Andorhalu i zobaczyć to ziarno. Bo to ziarno jest zakażone.
Brzmi nieźle.
Więc teraz
Sam się o to prosisz.
Zniszczyć ten magazyn.
będziemy musieli zniszczyć magazyn.
Już!
I tyle, to będzie koniec misji. Ta misja jest nudna, ale daje dużo do fabuły. Bardzo. Daje dużo do fabuły, więc ta misja jest ważna.
Nie znoszę przemocy.
Ale jest nudna trochę.
Ale kolejna misja będzie taka średnia, taka czy kolejna misja będzie można ją zrobić w 5 minut nawet.
Zostaw to mnie.
Co to było? I kim był ten czarownik ubrany na czarno?
Podejrzewam, że to nekromanta. Najwyraźniej to on i jego sługusy są odpowiedzialni za tę zarazę.
Założę się, że znajdziemy go w Andorhalu, podobnie jak odpowiedzi na większość pytań.
Nie mów Wenderholu, ale Arthas mówi Wenderholu, ale mówi się Andorhalu. I to by było chyba na tyle, moi widzowie, więc pa, cześć i na razie. Pou.